8 sierpnia. Serce wrażliwe. Co prawda, jeśli któregoś dnia miałabym opuścić mój drogi Karmel, chodzi o wyjazd na misję do innego kraju, to nie obeszłoby się bez bólu. Jezus dał mi serce wrażliwe, ale właśnie dlatego, iż zdolny jest cierpieć, pragnę, by dało z siebie Jezusowi wszystko, co dać potrafi. Módlmy się. Serce wrażliwe to skarb, ale i trudny dar, który częstokroć rodzi cierpienie. Ty, mój Boże, ukształtowałeś mnie w łonie Matki. Tobie zawierzam moje serce, by umiało kochać prawdziwie, tak jak Ty. Amen.